Witamy Was w pięknej scenerii, w otoczeniu przyrody, no i przede wszystkim stawów hodowlanych. A jak stawy hodowlane, to oczywiście musi być karp. Jest wieczór, a jak wieczór, to
Czas na ognisko.
no właśnie. Dzisiaj pokażemy Wam bardzo prosty sposób podania karpia na ognisku.
Karpia pokroiliśmy w dzwoneczki i może być też filet. Potrzebujemy cebulę, paprykę, sól, pieprz, oliwę. No oczywiście dodajemy zioła, jak do większości potraw. Może być do karpia mieszanka suszonych ziół.
Jaki ziół potrzebujemy do takiej mieszanki?
Wedle uznania może być to pietruszka, koperek, kolendra, lubczyk.
Bazylia na przykład?
Również może być.
Chyba co, tak naprawdę co lubimy, tak?
Ja teraz pokroję paprykę w paseczki, cebulę w piórka.
Przy ognisku najczęściej spotykamy się z, z rodziną, z bliskimi, z, ze znajomymi. W naszych gospodarstwach y, hodowla karpia to nie jest tylko y, nasz zawód, tak naprawdę to jest nasza wielka pasja, którą przekazujemy z pokolenia na pokolenie. Karpia, dzwonki lub filety, w zależności kto jak bardziej lubi, oprószamy pieprzem, również solą. Użyjemy tutaj folię aluminiową. Dosyć musi być mocna ta folia. Kładziemy ją z wierzchu tą stroną świecącą. To jest bardzo istotne, ponieważ ta strona trzyma temperaturę, nie ugotuje nam się, ryba jedynie upiecze. Polewamy delikatnie olejem. Kładziemy wcześniej oprószony solą i pieprzem dzwonek, ewentualnie filet. Na tak ułożonego fileta, ewentualnie dzwonka, rozkładamy cebulkę pokrojoną, paprykę. Do tego możemy właśnie posypać jeszcze naszą mieszanką ziołową, ewentualnie dać właśnie koperek. Tak naprawdę to są lepsze świeże zioła, mają więcej aromatu, są naturalne. Bardzo istotne jest owijanie karpia folią. Musi być dosyć szczelnie to zrobione.
Przygniatamy zewnętrzne części, zawijamy dwukrotnie, żeby nam się nie przedostało do środka powietrze. Z trzech stron przygniatamy i tak zawiniętego karpia kładziemy na ognisko, ewentualnie też może być na grilla. My dzisiaj zaserwujemy go na ognisku.
A kiedy będziemy wiedzieli, że karp jest już upieczony?
No właśnie to jest fajny sposób na to, że nie musimy pilnować, kiedy karp będzie dobry. W chwili, gdy folia nabierze powietrza, tak już maksymalnie, to oznacza, że karp jest idealny. Nie jest ani za mało wypieczony, ani za dużo. Będzie delikatnie przypieczony pod spodem i bardzo soczysty. My zatem udajemy się na ognisko położyć naszego karpia i dziękujemy Wam za obejrzenie kolejnego odcinka.